No dzień dobry. Dzisiaj o takim malutkim problemie, ale może być dużym problemem i już są pytania na ten temat. Co zrobić? Moje ogórki kwitną, ale kwiatki zasychają i opadają, nie rozwijają się z nich ogórki. Otóż tak, no czy wcześniej, czy później, o ile ogórek jest dobrze zasilany, te ogórki się pojawią. Może być jeden, może być dwa, mogą być trzy, ale co najważniejsze, patrzymy, ogóreczek tu powschodził i póki jego korzeń był zbyt słaby, roślinka zbyt słaba jeszcze, zbyt młoda, to te ogóreczki odpadały. Co widać? Zawiązki zasychały, robiły się żółte i opadały, aż do tego momentu. Jak pojawiają się z kątów liści takie odnogi, to tak jak u pomidora. Obrywamy. Tak, te odnogi, żeby cały czas nasz ogórek prowadzić na jeden pęd. Czyli wszystkie boczne obrywamy. I teraz roślina, jak widać, już ma około metra. Tak, i pojawiły się pierwsze zawiązki. I teraz tak, czekamy, aż te ogórki, na których nas tam bardzo zależy, są takiej wielkości, jakiej chcemy. Wiadomo, że im niżej będzie większy, im wyżej będzie troszeczkę mniejszy. I teraz podchodzimy do takiego ogóreczka, bo mamy apetyt na te owoce, na mizerię i nie zrywamy tylko jednego, tylko zrywamy za jednym razem wszystkie te, które już odbiegają mocno wielkością od pozostałych. Dopiero wtedy, jak oberwiemy te duże ogórki, to te tu zawiązki zaczną rosnąć w takie duże owoce. Póki my ich nie oberwiemy, to one zżółkną i opadną. Tak? O, tu widać, że ten pęd wybrał sobie trzy zawiązki, które się rozwijają. Tu, mimo że między tymi dwa, trzy pozostały wielkością takie jak przekwitły i one nie rozwiną się w duże owoce. Dopiero, załóżmy jutro, jak ten ogórek już będzie nas zadowalał tą wielkością, jak oberwiemy wszystkie te trzy duże, dopiero zaczną nam rosnąć następne, kolejne owoce, tak? Niekoniecznie te, ale tu gdzieś dalej te owoce się pojawią. Czyli jak już obrywamy, to obrywamy wszystkie ogórki, które są już znacznie wyrośnięte. Jest między nimi taka duża różnica. Może pokażemy to jeszcze na przykładzie, gdy owoc duży jest tylko jeden. Szukamy takiego owocu. O, proszę. Tak? Tu jest ta sytuacja, że ten ogórek jest duży. On zawiązał się troszeczkę wcześniej i te, mimo że już dawno przekwitły, rozwijają się słabo. I w takiej sytuacji oberwamy tego dużego, wyrośniętego ogórka jak najszybciej i już od jutra te rozwiną nam się w takie duże owoce. Nie zrywając takiego dużego ogórka, możemy doprowadzić do tego, że te wykrzywią się, przyschną i z nich już dużego owocu nie będzie. Jeżeli się pozbędziemy tego dużego owocu, zostaną nam te małe, to tu już będziemy mieli 4-5 ładnych ogórków, które jednocześnie jednej wielkości wyrosną. Czyli zrywamy wszystkie wyrośnięte po to, żeby te małe zaczęły rosnąć. Jeżeli zerwiemy z trzech takich dużych ogórków tylko jeden, to nie mamy co liczyć na to, że następne owoce będą się zawiązywały.